Staje się starszy.
Gdzie ty to czytasz niby?
No, możesz do niego zagadać.
Jak Co?
Jak leci?
<laughs>
<laughs> Jak zagadać, kurwa, bo ty stoisz przy tym głównie. Gdzie ty, do czego ty kurwa gadasz? No ty kurwa. <laughs> Co ty pierdolisz? No wyjdź kurwa, idź tam, dobrze było, zwracaj się kurwa psie jebany.
A może? Dobra. Dobra, tak.
<laughs>
<laughs> Lecimy. <laughs>
Co to się dzieje?
Ruina.
Dobra, dalej.
Chodź, chodź, chuju.
<laughs>
Bo dobrze póki co idzie.
<laughs> Jezu, Jaroś jak biega, to tak się dziś wygląda.
Jak ty idziesz?
Chodź, kurwa, grać nawet to nie umiesz. O, <laughs> ała.
O.
Jak w dół podszedł.
<laughs> A! Jakie brzydactwo. <laughs> Zateamowałem.
Go. Aha, zajebiście.
Ale mówisz, że tak jest, że chodzi o najlepszego rano? No to trzeba pierwszego zrobić możliwie najlepszego i...
Jezu, Jarek, nie, Jezu, nie.
Ja próbuję uciekać, więc <laughs> jak się zjem, to przepraszam, ale...
On uciekł, on uciekł. On cię odpuścił.
Boże.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Boże, jak ja się boję. O ja pierdolę.
<laughs>
Spierdalajcie.
A!
Ale kurwa, bo Jezu!
<laughs>
No, najgorsze słowa, które zostały wypowiedziane przez ludzkość, się zaufaj mi, to nie jest
Nie!
O!
harmonia.
Jaka niespodzianka.
Ja pierdolę.
Chłopaki, pomóżcie.
Będziemy... <laughs> Boże. O Jezu, poniosło mnie.
Jezu!
O Jezu, to jest... Kurwa, za ciężkie.
A. <laughs> Dobra, to trzeba na spokojnie. Teraz, pizda ogień.
Jakie spokojnie. A gdzie wy w ogóle jesteście?
Na spokojnie.
Na jakim wy jesteście poziomie?
A bo mi się kurde...
No,
O! <laughs> Okej, zielone. Teraz.
No, no, git.
<laughs>
nie!
Dobra, wyjdziemy z tego, nie wyjdziemy z tego. <laughs>
Matko.
A jak teraz próbujecie pociągnąć?
Matko.
Nie, to...
Chyba nie bardzo.
Ale że o, coś poszło. Ale...
Hamuj! Hamuj!
No mat.
Jest tu checkpoint w ogóle?
Czekaj, nie klikaj wróć do lobby.
No nie ma.
Był checkpoint, by się zapisuje.
Wydaje się, że wrócimy do lobby i ten, i wejdziemy z powrotem i będziemy tam.
No nas tam odrespi? Ale czekajmy i tak, poczekajmy.
Dobrze.
O! <laughs>
Nie, mam, dobra, mam.
Kurczę, kółko mi się zablokowało. Nie, kółko, czekaj, czekaj, zablokowało się kółko.
Nie!
Nie!
Jarek, wysiadaj!
Harmonicz.
Jarek, wysiadaj! Jarek, wysiadaj! Bo spadniemy.
Nie!
Widzę, jak tam wajchą ciągniesz.
Piernicia.
Podrapać.
Ej, bo nas gonią.
Już.
No i co z tego?
Już.
Bardzo mi się podoba.
Już.
Jezus Maria.
Jarosz z zaskoczenia mówi już.
Siutaj, ciągnij mnie.
Ja ci mogę pociągnąć sitron na to?
Nie no, debil. Ej, mam spadki FPS-ów jakieś dziwne.
Ja też.
Też czasami. O kurwa mać.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Kasper Świeciak, chuj ci w dupę.
Dobra, szybko, szybko, idź, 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 idź.
No
A mi?
No idź.
Dominik. O, Jezu. Opla, o ja cię.
O Jezu.
Ja pierdolę.
Dobra, poczekajcie,
Po kolei
Już.
podejdźcie bliżej.
musimy, po kolei musimy. Czekajcie, kto ma bez końcówki?
Ja nie wiem, czy nie jestem pierwszy.
Też chyba, ja jestem chyba za Dominem.
Opla.
No debil.
Poczekajcie, poczekajcie. Ja pierdolę.
Do góry.
Stop, stop, stop!
Uważajcie, czekajcie, stop.
Cofnij, cofnij.
Oj, teraz.
Alt.
O, kurwa.
Boże.
No, czekaj. Rafał. O nie.
Ej, dobra, w którą?
Ej, dobra, która?
Dobra, idziemy w lewo, w lewo, chodźmy w lewo.
Ja bym poszedł po kościach. Ja bym po kościach poszedł.
Lewo?
Tu w lewo
Ja szedł po
A nie, dobra, w lewo, lewo, bo tam jest większa dziura.
poszedł. No. Dobra.
Już.
Opla.
O Jezus Maria.
Ja pierdolę.
Czemu kleszcz biega w miejscu?
Czekaj.
Wciągnij mnie, wciągnij mnie.
Trochę tak, dobre pytanie.
Podejdźmy do przodu jeszcze, podejdźmy do przodu jeszcze.
Podjeżdżam.
A wciągniecie mnie? O ja. <laughs>
No ja też zjechałem.
Ja pierdolę.
Dominik, wyciągnij mnie, wyciągnij mnie, wyciągnij mnie.
Bo mnie tak pociągnąłeś.
Ty tym kleszczem.
No nie no. Który jest na tyle przejebany? Ciągnij.
Ja pierdolę.
No, ja z
Kulamę.
Gonicie go, ciągniecie.
Rafałem to tak
Znaczy ja go
Ja was...
jest jeszcze
pociągnę.
Nie łapie mi kula, me.
dużo.
O!
Jezu, Jezu.
Ja patrzę lewo jak coś.
Ja prawo.
Ja ruszę dupę. Dał nieskończony!
Nie wiem, czemu Digle w ogóle nagrał.
Aj.
99 i 99 dałem!
Dobij go, dobij go!
Nie. <laughs>
Dwa strzały w heada z uspa i dałem 2 razy 99.
Siutaj by mnie nie dobił. <laughs>
W życiu.
Ja nie mogę.
Po TZ bym się spodziewał, żeby mnie dobił, ale Siutaj chyba nie. Co nie? <laughs> Siutaj.
Tak, tak.
Szczerze myślałem, że po hicie zginiesz. No.
Matko, znowu coś.
Tak.
Jest.
Ej, nie, nie, nie głosuj do mnie, nie,
A mogę ładować.
Wkładam do mida i...
nie głosujcie, nie głosujcie, jestem ciekawy, co nam da.
Dobra, dobra.
Myślałem, że chcecie live.
Dam ci.
Nie, nie chcę.
Kurwa mać, jesteśmy tak kurwa rozrzuceni. A chyba nam będzie najlepiej wejść.
Ładowało WP. Ej, kurwa!
Uwaga, granat!
Do lewej.
O, to
Tylko na czacie.
O, skurwensyn.
A wchodzimy do?
No.
Tutaj chodź.
Ja nie wiem, jak to się...
O, jest tam.
Kolegę jeszcze palił. O kurwa.
Jaka panika.
Zajebiście.
<laughs>
Uważaj, blisko, blisko, blisko. Jest, hard jest, hard jest.
Ja pierdolę. Pomóż mi z nim, no.
Jest tak.
Kurwa siedzi do góry. Szczerze to dobrze mi na tym trzecim poziomie Faceit, to przynajmniej kurwa są łatwiejsze te wingmany.
Jak się ekwipunek odpalało?
Szybko poszło.
I...
Nie wiem. Nie da się.
Jarek, kurwa, escape'em. I tam masz wyjść z gry.
I jak ekwipunek?
No i jakie inwentory, debilu.
Nie wiem w sumie, ale...
No. Jak nigdy.
Dobra, ten zając jest mój. <laughs>
Ja od kogoś wezmę mięso, bo...
Kurwa, na chuj się tak... To nie ma, kurwa, nie, nikt nie zje. <laughs>
Mam nadzieję, że wszyscy pojedli.
Ale drzewa tu wyrosły, ty.
U mnie jest.
Duże takie. Gargantuiczne. Masywne. A wiecie, co jeszcze jest masywne?
Weź się, kurwa, zamknij.
Chciałeś.
Czyje to jest?
No, questa masz.
Czyje to jest? Czyje to jest Jarka?
Moje.
O, ognisko znikło.
Ta, znikło.
Znikło, tylko ktoś go zabił.
<laughs> Przestań, TZ.
Ła, proszę, nie w dupę.
TZ, nie rób mi tak. <laughs>
<laughs> W kącie się, kurwa, napierdalają patykiem.
Ej, bo ja ginę z zimna, panowie.
Nie, jak przebiegniesz, to nie umrzesz. Musisz być w ruchu i nie giniesz. Jak działa zimno później.
Nie mam staminy, ja nie mam jak przebiec.
Chodź szybciej, bo ty się odpierdala w
Jak mnie
Nie
środku, to jest chuj.
patykiem!
mogę, nie, ja tu ginę, ja tu zginę.
Jak ty mnie patykiem odtrącasz.
Nie, nie, nie zginiesz. Musisz być w ruchu.
Ale ja nie mam staminy.
Ale będziesz w ruchu, nie biegnij.
Przestań, TZ.
Ale kanibalem nie go.
Jaki mołotow poleciał, ja pierdolę.
A to dwóch rzuciło? Ty też rzuciłeś?
Jaki celny mołotow. Jeszcze nóżkę pierdolił.
No ja lubię taką... Ej, no kurwa! On chce mnie chyba zabić, a to Jarek strzelał, to Jarek strzelał.
Ja pier...
To Jarek strzelał, przypominam. No nie.
<laughs> Spalił się.
<laughs>
No to rozpierdoliłeś mi ognisko, pojebało cię?
Zabij jeszcze te zwłoki z mojego ogniska.
A tych regałów.
Nie, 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 nie.
Jarek, pomóż mi.
Co, gdzie ty jesteś?
No bo pomóż to Zetowi właśnie.
W czym ci mam pomóc?
<laughs>
Weź się roboty być.
Coś się udarło za mną, nie chcę się odwracać, bo się boję.
To biegnij.
Nie mam staminy.
No to ale jeszcze teraz zaśmierdziałeś cipku teraz.
Już ci mówię. Ten, jest za tobą wiewiórka.
No tak, to zaśmierdzieliście, kurwa.
A jak stąd wyjdziemy później?
Nie, nie mam pewności, gdzie jestem.
Nie, tam jest jakieś wyjście.
Ej!
Gdzie ty jesteś?
O kurczę, nie trafiłem gena.
A ten nie żyje, kurwa.
Nie, hita
Rób tego gena.
Kurwa, ja
Ja nie.
Sitron, bije ci serce!
Dobra, włączę.
Dodżuj!
Ale to nie A!
Dobra, ja już zawsze się robię.
I mnie! I chuj po mnie, jebać mnie. Uciekam!
Akurat mała strata. Ja pierdolę. Chodź, chodź, zdejmij, chodź, chodź do tego, totem, chodź, chodź szybko totem. Tutaj, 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 jebać.
Sobie wziąć latarkę na tym killerze, czy?
Nie.
Może, tak, może, ty możesz.
A ja się nie będę mutował, jakby to i tak nie.
Nie, ty się nie mutuj.
Nie, nie musisz.
Albo dobra, nie chcę słyszeć, jak się ze mnie śmiejecie.
Tylko... No.
<laughs> To jednak się mutuję.
<laughs>
Nie wiem, dostałem zaproszenie, mówię, że to jest.
Totem. Ma narażenie.
No podnieś mnie, idioto pierdolony.
Hek się zaczął.
O matko. O matko. O, mamy gena.
Niszczę paletę.
Zajebiście. Tylko nie spieprz go. <laughs>